Zawieszasz buty na kołku.
Tak, zdecydowanie tak. Teraz cały czas będę poświęcał jako bycia trenerem, budowania drużyny i to nadszedł ten dzień, to jest dzisiaj, gdzie, że tak można powiedzieć oficjalnie, skończyłem swoją zawodniczą przygodę.
Czy jesteś w stanie powiedzieć, iloma zawodnikami na dzisiaj dysponujesz, bo trochę wskoczyłeś do takiego pędzącego pociągu. Konkurencja, niektórzy trenują na lodzie jak Toruń, tych Jastrzębie, Katowice, Oświęcim mają właściwie gotowe składy.
Poświęcił.
Pozostałe kluby nie wiadomo, czy w ogóle przystąpią. Czy wiesz, iloma zawodnikami na dzisiaj dysponujesz?
Tak, no stanęliśmy tutaj z Sebastianem przed ciężkim zadaniem, ale bardzo dobrze sobie radzimy na ten moment. W naszych szeregach zaczęliśmy od poniedziałku treningi w gronie 14-15 zawodników. Są to głównie wychowankowie tutaj z Krakowa i osoby, które miały przyjemność reprezentować Cracovię jako w drugim zespole. Więc będziemy ich sprawdzać, testować. Od dzisiaj zaczynają nam się testy, środa, czwartek, piątek. Więc będziemy mądrzejsi w przyszłym tygodniu, jak to wypadnie i będziemy dokonywać skrupulatnie selekcji i zobaczymy, jaki udział i procent tych zawodników nada się do dalszego etapu, czyli na sierpień.
A kto ma kontrakty, to może do pani prezes również z tych 14. Czy ma ktoś w ogóle, jakikolwiek hokeista ma kontrakt z nowym klubem Comarch Cracovia?
Jeszcze nie. To jest wszystko jakby zaplanowane na tutaj najbliższe tygodnie. Najważniejsze jest to, że ci, przynajmniej dla nas, tak, że ci zawodnicy zdecydowali się na takie wspólne przygotowanie, bo to jest oczywiście przygotowanie zrobione pod kątem wszystkich młodych zawodników, tak. Natomiast pozostali, ale to też nie pewnie Krystian przekaże, że pozostali, czyli mówimy o tych bardziej doświadczonych, czy też ewentualnie obcokrajowcach, którzy też w naszej drużynie ważne role będą pełnić, to jak tylko będziemy mieli podpisane kontrakty, natychmiast będziemy się nimi chwalili, także to macie panowie zagwarantowane.
Pani prezes, ja dopytam jedną rzecz, bo pani mówi, że te kontrakty będą podpisane. A czy kontrakty ważne na przyszły sezon, o ile pamiętam, Mentel, Ślusarek i Gumiński miał od tego sezonu mieć ważny. Czy te kontrakty przeszły na nową spółkę, czy nie? A do pana trenera będę miał pytanie, bo pan użył słowa, że testy, te testy to w domyśle rozumieć dla zawodników z MHL-u, czy mamy jakichś testowanych zawodników już z zewnątrz też?
Że tak powiem, znacząca część jest tutaj zawodnicy z Krakowa i tutaj z MHL-u, z Krakowa, którzy mieli przyjemność reprezentować. Nie wszyscy są obecni, bo jest taki, to się wszystko wydarzyło nagle przy długim weekendzie, więc kogo udało mi się zwerbować, dziękuję chłopakom za to, że przyszli w poniedziałek, wtorek i podjęli się tej próby. Stąd właśnie jest teraz taka, że tak powiem, selekcja, do kogoś jeśli będę mieć, że tak powiem, drugie myśli, to te testy dzisiaj, jutro i pojutrze powinni mi troszeczkę wyjaśnić. Z zewnątrz raczej jakichś wielkich nazwisk nie ma, są tutaj młodzi chłopcy. Wszyscy, nie wiem, do 24 roku życia, bodaj do 25.
Okej, czyli mówiąc testy, mamy na myśli naszych chłopaków stąd.
Tak.
Tak.
Okej, dziękuję.
Tak, tak.
Trenerze, ja mam pytanie, czy zawodnicy, którzy w zeszłym sezonie reprezentowali Cracovię, mają tutaj pierwszeństwo w rozmowach, czy tacy zawodnicy jak, nie wiem, Kapica, Kruczek, czy z nimi będziecie rozmawiać w pierwszej kolejności?
Myślę, że no, każdy sobie zdaje sprawę, że na polskim rynku w tym okresie nie zostało zbyt wiele takich jakościowych zawodników. Wydaje mi się, że na pewno rozmowy będą przeprowadzone. Zobaczymy, jak one się zakończą. Niemniej jednak każdemu dajemy takie same szanse i jest na razie za wcześnie, żeby powiedzieć, tak jak pani prezes powiedziała, jeśli coś będzie na rzeczy, to poinformujemy przez stronę oficjalną.
Ja mi się przypomniałem z tymi kontraktami, czy one przeszły, czy one są zakończone?
Nie przeszły, nie, nie, nie.
Nie, nie przeszły. Pani prezes powiedziała, że
To znaczy status, który ja przyjęłam na swoje barki, był taki, że tak naprawdę tylko jednego pracownika spółka miała, jakim jest Sebastian.
Nie przeszły.
Natomiast po poprzednim sezonie wszystkie kontrakty, bo to były kontrakty zawarte czy z zawodnikami, czy z trenerami, one były rozwiązane. Także
Rozumiem, rozumiem. Dziękuję.
Do Sebastiana też pytanie, jako jednego z twórcy tej kadry. Jaki kierunek zagraniczny, bo tu też będzie trochę zawodników zagranicznych, jaki tym razem kierunek będziecie, że tak powiem, patrzeć w jakim kierunku?
Znaczy ja myślę, że to też, tak jak Krystian powiedział, to jest tak wszystko szybko tworzone, że na dzień dzisiejszy mamy tutaj tych zawodników, tutaj, jak mówię, tak jakby tych swoich. Wiadomo, że jak zaczęliśmy treningi, to już poszło w świat. Myślę, że ta konferencja troszeczkę też nam pomoże, że to się zaczęło, bo była ta stagnacja w Krakowie. Myślę, że ten kierunek skandynawski, ci zawodnicy w tym sezonie się sprawdzali, charaktery mają ok do ciężkiej pracy, Finowie tak samo. Myślę, że tutaj Krystian też ma swoje kontakty, bo grał troszeczkę w świecie, zawodnicy go znają, trenerzy go znają, myślę, że to też będzie pomocna broń dla nas. W związku z tym, także myślę, że ten kierunek skandynawski będzie dalej jakby kontynuowany, ale nie zamykamy się tylko na to. Są zawodnicy też z innych krajów, którzy mogą nam tutaj pomóc. Także mówię, to wszystko jest szybko, zaczęliśmy, czekamy na różne oferty, już spływają tutaj zawodnicy, agenci wysyłają, także też ciekawe nazwiska, także myślę, że będzie naprawdę fajna drużyna, która połączy i wszystko, tak jak pani prezes nam tutaj komunikowała, i młodość, i doświadczenie, i obcokrajowcy, i Polacy, także to też będzie ciekawa drużyna.
To jeszcze do trenera pytanie, no bo nie znamy tej kadry, nie wiemy, w czym się poruszacie, no wy wiecie więcej, ale tak dla kibiców przekaz na dzisiaj, z jakiego miejsca pan byłby zadowolony w tym pierwszym sezonie pracy?
Z najwyższego, <laughs> jaki się da.
Czyli tak realnie patrząc.
Wracając do poprzedniego pytania, to jeszcze odpowiem po Sebastianie.
Staramy się stworzyć takie możliwości dla zawodników i wkomponować ich, dlatego na ten moment, że tak powiem, nie prowadzimy żadnych rozmów z obcokrajowcami konkretnych, ewentualnie może na pozycji bramkarza. A tak to chcę zobaczyć tych naszych tutaj zawodników, ewentualnie polskich. Dopiero wtedy, jak zobaczę i wkomponuję w zespół, będę wiedział, gdzie mam puste dziury, które muszę wypełnić, więc na ten moment też, że tak powiem, odsyłam agentów jeszcze o kolejne kilka, kilkanaście dni, bo to trwa i rozmowy trwają, więc ciężko mi będzie też im zagwarantować jakieś miejsce.
Ja chciałem podrążyć jedno słówko, które pan powiedział. Czyli możemy rozumieć, że temat obsady bramki już jest wałkowany i tutaj jakieś działania podejmujemy. Ja wiem, że nie uzyskam konkretów, ale...
Znaczy nie żadne działania, po prostu to na takiej zasadzie, no, agenci wysyłają swoich zawodników, oferty, my po prostu nad nimi się pochylamy i nic więcej.
No bo to jest kluczowa pozycja.
Tak. I to by było na tyle, że jest jakaś dyskusja w sztabie i tutaj z właścicielami, ale nic nadzwyczajnego, nawet nie ma ani pół konkretu.
A to kiedy jest deadline na skonstruowanie tej kadry? No powiedzmy tam w 90%, no bo potem się jeszcze może coś zdarzyć. Kiedy chcecie mieć gotową?
Powiem tak, nie zastanawiam się, no, im szybciej, tym lepiej. Przede wszystkim liczę na tych polskich zawodników i tutaj tych wychowanków, żeby bardzo dobrze się pokazali i dostali szansę. Jeżeli tak, to jeżeli załapią się do drużyny i spełnią moje oczekiwania, no to tak jak mówię, wtedy będziemy uzupełniać resztę kadry, a do tego momentu wydaje mi się, że na pewno pierwszymi kontraktami, które będą, to będą zawodnicy polscy.
Na ile są te, Krystian, testy miarodajne bez użycia treningów na lodzie i jaka jest perspektywa w ogóle wyjścia na lód?
Z perspektywy mamy zaplanowany tam termin tutaj wewnątrz klubu. Jest on na dzień dzisiejszy ruchomy, że tak powiem. Są dwie daty, więc mamy dostosowany plan letni. Póki co będziemy trenować 4 tygodnie. Następnie udamy się na krótki urlop i później chcemy jeszcze przeprowadzić drugi raz testy również dla tych zawodników, którzy już trenują indywidualnie i dojadą do nas, czy to będą zagraniczni, czy to będą polscy zawodnicy, którzy trenują nie w Krakowie, więc tak to wygląda.
Już na lodzie, tak? Ja do prezesa Wysockiego, bo Rafale, no, ze strony biznesowej podziwiam ruch, no bo nikt jeszcze się nie narodził w polskim hokeju taki, który by na tej pięknej dyscyplinie zarobił, więc jak Cracovia Business Alliance, czy widzi w tym tylko pro publico bono działalność, czy też gdzieś tam jest jeszcze jakaś szansa na chociażby mały biznes? Jak to w nazwie jest?
Powiem tak, Cracovia Business Alliance powstało w listopadzie 2024 roku z myślą o tym, żeby wspierać Cracovię.
Głównie piłkę nożną i hokej, tak? Bo taki jest cel statutowy tego stowarzyszenia. Realizowaliśmy to poprzez jakieś drobne akcje, które były wykonywane w porozumieniu z KS Cracovia. No i kiedy pojawił się w przestrzeni problem związany z dalszym funkcjonowaniem hokeja, no usiedliśmy po prostu do rozmów, analiz i no nie da się ukryć, to jest sport. Tutaj kalkulacji biznesowej nie było, tutaj była bardziej kalkulacja taka, czy podołamy i czy jesteśmy w stanie zrobić klub, który będzie się po prostu bilansował i był stabilny. To nie była inwestycja w kategoriach przyszłego zysku, tylko bardziej w kategoriach zrobienia stabilnej struktury, która będzie stanowiła bezpieczne zaplecze pod tą działalność sportową. I mając na uwadze, bo trochę to trwało, bo też należało skonstruować zespół. Fajnie, że Agata zdecydowała się pełnić funkcję prezesa, bo to jest bardzo mocny punkt tej układanki i liczymy na to, że się uda, tak? A z uwagi na to, że to jest sport, no to też wiadomo, emocje miały tutaj miejsce przy podejmowaniu tej decyzji.
Czy możesz odkryć jeszcze oprócz Ciebie, jakie tam znane postaci ze środowiska pasów zasiadają w Business Alliance Krakowie?
No to jest akurat, no nie chciałbym tutaj, tak, jest paręnaście osób i nie chciałbym, nie mogę kogoś pominąć przy wymienianiu, natomiast no są to przedsiębiorcy już związani z Krakowem, bo jeszcze pamiętam ich z czasów, kiedy miałem przyjemność pełnić funkcję członka zarządu Cracovii jeszcze za czasów świętej pamięci profesora Filipiaka i zajmowałem się wtedy hokejem i pamiętam z tych czasów wiele z tych osób.
A też była lista. Właśnie.
Cieszę się, że one się zaangażowały teraz w takie bardziej w taką bardziej zorganizowaną formę tej pomocy i zdecydowali się być właścicielem klubu, no ale są tam na tej liście zarówno przedsiębiorcy, jak i osoby wykonujące wolne zawody, adwokaci, radcowie prawni, jest też jakiś polityk, ale tak jest, poseł, ale najważniejsze jest to, że wszyscy myślą w kategoriach pasiackich to przede wszystkim, a w drugiej kolejności w kategoriach takich, że mają pomysł na to, żeby te struktury stworzyć tak, jak one powinny wyglądać, bo też moje doświadczenie z hokeja sprzed już parunastu lat no jest takie, że też wchodzę z jakimś backgroundem tego rodzaju w ten projekt, bo zostałem przez stowarzyszenie wyznaczony jako osoba, która ma tutaj reprezentować interesy właściciela.
Nawet poseł.
Mam też swoje doświadczenia, swoje pomyłki, które popełniałem, jakieś myślenie życzeniowe, które miałem nierealistyczne jeszcze za czasów, kiedy zasiadałem w zarządzie PZHL-u, że teraz wiem, że co możemy zrobić i co jest do wykonania. No i tutaj mamy plan, będziemy go realizować. Natomiast wiemy, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego zrobić od razu, tak? To od razu powiem.
Ja mam pytanie o drugą drużynę, bo tutaj mówicie Państwo, że ci chłopcy, którzy się będą nadawać, przejdą, prawda, do tej pierwszej. Czy w związku z tym będzie ta drużyna młodzieżowa zgłoszona, czy nie starczy zawodników na to?
To myślę, że pani prezes.
<laughs> Tak, więc jeśli chodzi o Akademię Hokejową, bo tak ją należy nazwać, Akademia Hokejowa Kampak, to mamy w zasadzie każdą grupę wiekową. Mamy grupę naborową, żak młodszy, starszy, młodzik. Problem zaczyna się pojawiać w tej kategorii junior młodszy, dlatego że tutaj zawodników mamy garstkę, nie da się z nich stworzyć drużyny. Ale ponieważ nie my sami mamy ten problem, tylko inne kluby również, to wszystko wskazuje na to, jeszcze nie chciałabym przesądzać, bo nie mamy też tego, wiecie Państwo, zawartego na piśmie, ale będziemy chcieli się połączyć z innym klubem i najbardziej nam po drodze ze względów logistycznych, co wiąże się z kolei z kosztami, jest z Pokalem Nowy Targ i prawdopodobnie razem wspólnie stworzymy tą drużynę właśnie na poziomie juniorów. No i będziemy te mecze rozgrywać razem.
Tak, ale ten zespół, pani mówi o juniorach, ale oni będą w MHL-u grać, czy nie?
Tak. Nie.
Myśmy w zeszłym roku...
Chociaż, bo to będzie junior młodszy.
Wobec tego będzie drużyna?
To będzie junior młodszy, to są kategoria...
Aha, ale co z tą drugą, co z drużyną młodzież?
Nie będzie. To znaczy w tym roku przepisy Polskiego Związku Hokeja na Lodzie jakby nie wymuszają stworzenia takiej drużyny. W poprzednim roku, nie wiem, czy się czasem nie mylę, poprawnie, Sebastian, jeśli tak, był taki obowiązek, że drużyna grająca w Ekstraklasie musiała jeszcze zgłosić taką drużynę.
Mhm.
W tym roku nie ma tego, tak.
Czy nie będzie jej?
Mi się wydaje, że w zeszłym sezonie nasza druga drużyna w ogóle nie była jako MHL, tylko jako pierwsza liga.
Tak.
To formalnie są dwie różne rzeczy.
Bo wtedy pierwsza liga była taką obowiązkową ligą dla każdego klubu Ekstraklasy.
Tak, tak, ale ta nasza drużyna to były chyba najwyższe opłaty, prawda? Że ta nasza drużyna była pierwszą ligą, a nie MHL-em.
To było połączone, bo to była połączona liga MHL i pierwsza liga.
No ale ta nasza chyba nie spełniała pełnych kryteriów MHL-u, tylko była jako pierwsza liga zgłoszona.
Znaczy też jako MHL też był zgłoszony. Grali wobec MHL kilka.
Też?
Potem też awansowali do play-offów, także tak to było połączone.
Że potem koszty nie przewyższały.
Tak, ale to w tamtym sezonie jako koszty ponosił klub i to nie było z tym też problemów żadnych odnośnie finansów.
Każdy rok, jeśli chodzi o młodzież, no będzie przynosił nowe rozwiązania, tak? Za rok już będziemy mieli pełnowymiarową tą drużynę, pełnoosobową, bym powiedziała, drużynę juniora, no bo akurat tu już w młodzikach mamy potencjał dosyć duży, tam jest ponad 30 zawodników, w związku z czym, a fajne jest też jest to, że z kolei grupę naborową chcemy, była dotychczas jedna, będą dwie, więc też chcemy po prostu no, budować taki trafik i napływ tych młodych hokeistów do akademii.
Młodszego.
Jeszcze do Krystiana mam takie pytanie, bo ty dobrze pamiętasz w Krakowie raczej halę pękającą w szwach, bo był okres Prosperity, był świętej pamięci profesor Filipiak i biliście się o Mistrzostwo Polski, graliście w Lidze Mistrzów, przenosiliśmy mecze do Tauron Areny Kraków, ale jednak ten miniony sezon był już takim sezonem trochę biedniejszym, przejściowym i hala niestety świeciła pustkami, co mnie osobiście bolało. Co ty masz zamiar zrobić, czy wystosować jakiś apel do kibiców, żeby teraz właśnie w tym okresie, gdy tworzycie po prostu no tak naprawdę Cracovię od nowa, tak? I to tak naprawdę od nowa, nie tak jak głosiło hasło prezesa Dróżdża co do piłkarskiej części pasów, to jednak to wsparcie jednak społeczne by się bardzo przydało.
Wydaje mi się, że specjalistką tutaj od marketingu jest pani prezes. My swoją postawą i drużyną będziemy zachęcali wynikami do przyjścia tutaj na lodowisko i na pewno z samej ciekawości ci kibice się pojawią, żeby zobaczyć, że tak powiem, nową drużynę i powinno to być dla nich ekscytujące i chciałbym, żeby przyszli od początku z tego względu, że chciałbym, żeby byli świadkami tego, jaki ewentualnie zrobimy postęp, żeby to widzieli z meczu na mecz i wydaje mi się, że to jest dla nich taka zachęta.
Panie Krystianie, pan jest świetnym magnesem i zapowiedzią powodzenia. Jako
To jest prawda.
Dziękuję bardzo.
stuprocentowy sportowiec.
Dziękuję bardzo.
A ja bym chciał pociągnąć trochę ten temat przez Michała Ruszony, bo w zeszłym roku frekwencja nam akurat urosła. Jeśli patrzeć na konkrety, na liczby.
Zgadza się. Zgadza się.
W zeszłym roku ta frekwencja poszła do góry i tak się chciałem zapytać to pytanie do pani bardziej. Kiedy pani się spodziewa, że kibice dostaną szansę, bo to jest pewnego rodzaju wyzwanie dla trybun, żebyśmy wykupili karnety i czy ma pani tu jakiś plan, potrafi pani określić jakąś datą, bo powiem uczciwie, ja mam takie wrażenie, że ludzie łakną jak kania dżdżu tego, żeby mogli pokazać, zagłosować swoją osobą, portfelem i wtedy będziemy w stanie się też policzyć, prawda?
A to ja to jestem po prostu wręcz wzruszona Pana pytaniem, bo to jest po prostu naprawdę, no natychmiast, po prostu jak to będzie pierwsze działanie, które zrobię, zacznę się
Ale jak pani mówi natychmiast, to ludzie przyjdą jutro kupić. Ja mówię serio, znam takich.
ale dlatego chcę dokończyć tą swoją myśl.
Ja jestem za tobą.
No.
Rozpocznę przygotowania do tego, żeby taki karnet stworzyć, wyprodukować i czym prędzej wdrożyć go w obieg. Absolutnie, zdecydowanie, jeżeli jest tylko taka potrzeba i ona jeszcze od Państwa wychodzi, no to nie mogę zrobić nic innego, tylko muszę natychmiast zareagować i to zrobimy. Będziemy się starali zrobić jak najszybciej. Natomiast oczywiście, że jeśli chodzi o trybuny, też zawsze mnie to zastanawiało, powiem szczerze, że jak w takim wielkim, ogromnym mieście Nie jesteśmy w stanie po prostu zapełnić tych trybun, no to dziwna sprawa, więc będziemy nad tym pracować, żeby było inaczej. Tu są lojalni kibice i ci lojalni kibice, oni zawsze będą. Natomiast pewnie, żeby wypełnić tą pozostałą część trybun, będziemy robili wszystko, co w naszej mocy, żeby budować trafik poprzez tych pierwszych, którzy może tylko raz w roku przyjdą na ten mecz, ale nawet gdyby się miało tak okazać, że tylko raz w roku przyjdą na mecz, to i tak powinniśmy 2,5 tysiąca biletów sprzedać. I w tą stronę będziemy chcieli pójść. Natomiast no na pewno rozpoczniemy od tych karnetów, zdecydowanie.
Ja mam takie ostatnie pytanie, w którym chciałbym pana trenera trochę ruszyć, ale też państwa z zarządu. No bo my jesteśmy przyzwyczajeni do pewnego schematu, ale to każdy trener może widzieć po swojemu. Czy kibice mogą liczyć, że na sparingi, które będą się odbywały w Krakowie, będzie możliwość wejścia, czy one będą raczej zamknięte?
Jesteśmy w trakcie dogadywań terminarzu ze sparring partnerami. Jeszcze te daty są ruchome, ale planujemy na pewno odbyć jakieś mecze tutaj.
Tak, ale czy one będą otwarte? Czy kibice będą mogli przyjść, zobaczyć?
Powiem tak, więc to wszystko oczywiście jest uzależnione od wypełnienia formalności związanych z imprezami masowymi. Tutaj też <laughs> mamy,
Sparingi tutaj nigdy nie były formalnie imprezą masową. One teoretycznie były do 300 osób.
ale tak, ale żeby wpuścić kibiców na trybuny, no to trzeba mieć po prostu tą imprezę masową ze względów bezpieczeństwa, naprawdę.
Mhm.
No trzeba te dokumenty mieć przygotowane, więc owszem, że zrobimy absolutnie wszystko, jeżeli jest też takie zainteresowanie, żeby pozyskać tą dokumentację i otworzyć te sparingi dla kibiców.
Ale od strony trenera nie ma potrzeby zamykania sparingów.
Znaczy, nie no, to jest widowiskowy sport i sądzę, że chociaż to minimum, jak pani prezes nie zdąży z formalnościami, to to minimum 299 osób na pewno wejdzie.
Nie będzie dążenia do tego, żeby był zamknięty. To jest fajne.
Ale nie, absolutnie.
Cudownie, to chciałem usłyszeć. Super. Mam jeszcze parę pytań do Państwa. No bo Cracovia Hokej, powiedzieliśmy, Akademia Drużyna Seniorów, są też dziewczyny i chciałem zapytać po pierwsze, czy były jakieś rozmowy, jakieś spotkanie, czy kontakt jakikolwiek z dziewczynami z drużyny TLHK, czy mogą liczyć tutaj na jakiś fajny lód, żeby nie grać meczów o pierwszej czy drugiej w nocy. I do pana Rafała pytanie, czy perspektywicznie państwo w ogóle rozważacie, żeby zjednoczyć cały hokej w Krakowie i istnieje w ogóle taki temat, czy ten temat jest wykluczony? Ja powiem otwarcie, że my przez te wszystkie lata jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że ten temat jest wykluczony i ja rozumiem, jeśli taka jest decyzja. Natomiast chciałem spytać, no bo mamy pewnego rodzaju nowe otwarcie i czy w ogóle taki temat istnieje, czy raczej nie?
Ale wykluczony, bo tego właśnie nie zrozumiałam. Co jest wykluczone?
No chodzi o to, że KS Cracovia 1906 to jest formalnie osobny klub w Tauron Lidze Hokeja Kobiet.
Tak. Mhm.
Dziewczyny po prostu mogły liczyć na, nazwijmy to, cichą przychylność. Tutaj pewnie pan Sebastian potrafi powiedzieć dużo
Mhm.
Znaczy, myślę, że ten temat na razie w ogóle nie był poruszany, bo to jest tak wszystko krótki okres czasu, ale myślę, że pani prezes na pewno się spotka z klubem kobiecym i
więcej.
Mhm.
tym bardziej ta sama płeć, to myślę, że się będą
Mhm.
Znaczy,
Na razie jeszcze do takiego spotkania nie doszło, więc to nie mogę po prostu niczego zapewnić, więc do takiego spotkania nie doszło.
Mhm.
Grafik widziałam, nie pamiętam, czy tam jakby już mamy przygotowane oczywiście, opracowane przez naszego koordynatora, czy też dyrektora sportowego Akademii. Nie pamiętam, przyznam szczerze, czy jest to wzięte pod uwagę, więc to jest wszystko do rozważenia. No ale nie wyobrażam sobie, że moglibyśmy dzielić w ogóle środowisko hokejowe na w ogóle jakiekolwiek grupy. No, niewyobrażalne dla mnie.
Myślę, że to jest ważny sygnał dla ludzi związanych z drużyną TLHK, jak tą konferencję zobaczą, że pani jest otwarta na takie spotkanie, rozmowę.
Tak, tak, pewnie.
ja jeszcze właśnie bym to uzupełnił, bo jednym z filarów, podstawowych filarów funkcjonowania klubu Cracovia Hokej pod nowym właścicielem jest przede wszystkim oparcie go na szeroko pojętej społeczności hokejowej. My jesteśmy bardzo otwarci na to, żeby tą społeczność hokejową przyciągnąć, ale też rozbudowywać o nowych członków, tak? To co pani prezes powiedziała wcześniej, to też ma co do tego, że przez osoby, które są stałymi bywalcami, chcemy dotrzeć do nowych osób, które pojawią się na meczach hokeja. Tak również przez osoby, które są na razie w różnych obszarach, ale jakby pod jedną wspólną egidą, czyli hokej, no chcemy też do tych osób dotrzeć. Nie jesteśmy w stanie w ciągu 3 tygodni, nie byliśmy w stanie dotrzeć wszędzie, spotkać się z każdym. Były sprawy, nie mówię, że ktoś jest mniej ważny, ale były sprawy absolutnie najważniejsze do załatwienia, one dalej są, natomiast mamy w planie spotkanie z szeroko pojętą społecznością hokejową w Krakowie, w tym także z osobami, które zajmują się czy uprawiają hokej kobiecy. Nie dzielimy tego, nie przyjmujemy z założenia, bo jakby to jest sprzeczne z tą naszą filozofią, że wykluczamy kogokolwiek poza ten. Natomiast no, mamy świadomość ograniczeń pewnych organizacyjnych i lokalowych, mówię w znaczeniu tafli, która będzie zamrożona dopiero za kilka tygodni i też nie funkcjonuje przez cały rok. Mamy świadomość tego, że mamy jedno lodowisko w Krakowie, tak? Natomiast uważam, że poprzez rozmowę jesteśmy w stanie wypracować jakieś stanowisko, które będzie i w jakiś sposób korzystania, które będzie korzystne dla wszystkich. Na pewno nikogo nie wykluczamy.
To jest chyba największe otwarcie na hokej kobiecy, jak ja w swoim życiu tutaj widziałem. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Jeśli nie ma chyba żadnych pytań, to możemy skończyć jeszcze. Jeśli by Państwo chcieli indywidualnie pogadać, to
Tak, ja będę prosił tutaj panią prezes Krystiana, Rafała, takie już pod obrazek.